Jakub Henke, witam Państwa bardzo serdecznie. To jest program Galaktyka Pomerania, program realizowany przez Telewizję Pomerania z Centrum Handlowo-Rozrywkowego Galaxy, gdzie właśnie się znajdujemy. Szanowni Państwo, moi pierwsi goście, Anna Włodarczyk i Aleksandra Kalina-Dzwonkowska ze Stowarzyszenia Wiosna. Witam bardzo serdecznie.
Witamy, dzień dobry.
Stowarzyszenie Wiosna może się Państwu kojarzyć z taką akcją, która nazywa się Szlachetna Paczka, ale nie o tym będziemy dzisiaj rozmawiać. Dzisiaj o zupełnie innej akcji, a mianowicie Akademia Przyszłości, która od tego roku szkolnego rusza w Szczecinie. Akademia Przyszłości, akcja też skierowana do dzieci, z tym, że to pomoc niematerialna, a taka bardziej mentalna, jak rozumiem.
Dokładnie. Chociaż jesteśmy częścią Stowarzyszenia Wiosna, działamy trochę na podobnych zasadach jak Szlachetna Paczka, aczkolwiek w tym wypadku nie jest to pomoc materialna, tak jak pan wspominał, tylko bardziej taka mentorska. A więc jeden wolontariusz spotyka się z jednym dzieckiem raz w tygodniu przez cały czas trwania roku szkolnego.
Co to są za dzieci przede wszystkim, powiedzmy?
Są to dzieci na ten moment z trzech szczecińskich szkół, ze szkoły numer 35, 54 oraz 61, wytypowane przez koordynatorów szkolnych. Z reguły jest to pani pedagog bądź nauczyciel w danej szkole. Dzieci z trudnościami, z trudnościami w nauce, wśród rówieśników, ale także z trudnych środowisk.
I na czym polega ta pomoc? Powiedzmy sobie. Panie na koszulkach mają napisane uczę wygrywać. Co jest do wygrania w takim razie?
Dokładnie, to jest nasze hasło w tym roku. Uczymy wygrywać najpierw w szkole, potem w życiu. Takie jest hasło tegorocznej edycji, ponieważ takim głównym celem programu Akademia Przyszłości jest sprawienie, by dzieci uwierzyły we własne sukcesy, we własne możliwości. Dopingujemy ich do zdobywania tych sukcesów oraz sprawiamy, by tak naprawdę chciały się rozwijać w przyszłości, by chciały inwestować w naukę, w swój rozwój.
Czyli taki młody człowiek spotyka się z tutorem, to jest tak nazwane, tak? Tutor, tak sobie założyłem, że jest to słowo angielskie, bo rozumiem, że z angielskiego języka czerpane była to nazewnictwo.
Dokładnie. Tutaj mamy taki trochę swój akademiowy slang, ponieważ wolontariusz jest nazywany tutorem, a jedna szkoła nazywana jest kolegium. W nim jest 10 tutorów, więc wolontariuszy oraz 10 dzieci.
Czyli, bo tak próbując sobie przetłumaczyć to słowo, Tłumaczenia są różne i różne wersje tego. Coś typu korepetytor, prywatny nauczyciel, wychowawca, opiekun naukowy. Czyli rozumiem, tu chodzi o jakąś akademickość, czyli bardziej taki człowiek, który się opiekuje, coś w rodzaju promotora.
Podobnie, w naszym wypadku jest to taki mentor, przyjaciel, osoba, która towarzyszy dziecku przez cały rok, w tym wypadku rok szkolny.
Dobrze, oni się spotykają jak często?
Raz w tygodniu na około godzinę.
I na czym takie spotkania polegają?
Na pomaganiu dziecku w nauce. Nie są to typowe korepetycje, nie rozwiązujemy z dziećmi zadań typowo szkolnych, ale nakierowujemy je, szukamy rozwiązań kreatywnych, które pomogłyby w przyszłości lepiej im się uczyć.
A jakiś konkretny przykład możemy podać? W sensie jak to wygląda?
To znaczy jest tak, że przed przystąpieniem do programu na temat danego dziecka wypełniana jest ankieta diagnostyczna.
Mhm.
Z reguły przez panią pedagog właśnie bądź wychowawcę danego dziecka, gdzie wypisany jest jeden przedmiot, z którego odbywać będą się zajęcia. Ale tak jak wspominała koleżanka, to nie są do końca korepetycje, więc staramy się uczyć tego przedmiotu poprzez zabawę. Czyli na przykład, jeśli Kuba, lat 12, ma problem z matematyką, ale za to jest pasjonatem piłki nożnej, to przynosimy tabelę z wynikami i na tej podstawie rozwiązujemy zadania matematyczne.
Mhm. Czyli pewne problemy, z którymi dziecko się boryka, próbujecie mu jakoś przybliżyć. Czytając tutaj opisy tego przedsięwzięcia, znalazłem takie zdanie jak metodologia nakierowana na przemianę myślenia o sobie.
Dokładnie, bo tak naprawdę duże grono tych dzieci tak naprawdę nie wierzy we własne możliwości. W to, co może osiągnąć, z reguły w szkole są one już na pozycji przegranej, ponieważ mają problemy z nauką dużo wcześniej, tak naprawdę od początku szkoły podstawowej. Dziś są z tyłu za klasą, a my próbujemy pokazać im, że można, że tak naprawdę trzeba tylko uwierzyć i wtedy taką metodą drobnych kroczków, małych sukcesów staramy się podbudowywać to ich poczucie własnej wartości.
Czyli ta wiara w siebie, czyli rozumiem, że jeżeli ktoś ma problemy z matematyką, na przykład tak jak pani powiedziała, to one niekoniecznie muszą wynikać z tego, że jest totalnie humanistycznym umysłem i żadne ścisłe nauki mu nie wchodzą, tylko z tego, że gdzieś ta matematyka mu w pewnym momencie nie poszła, albo ktoś mu powiedział, że z matematyki jest cienki i w ten sposób jakby zbudował z nim takie myślenie o tym, że tej matematyki nigdy się nie nauczy, jeżeli dobrze rozumiem.
Dokładnie. My próbujemy pokazać, że matematyka może być ciekawa, może być interesująca, ale tak naprawdę też nie oczekujemy, że dziecko nagle stanie nam się prymusem, bo to często jest niemożliwe, ale chcemy, żeby uwierzyło w to, że może coś osiągnąć i nawet jeśli nie będzie tym prymusem z matematyki, to może na przykład osiągać sukcesy jako dobry piłkarz z podstawową wiedzą z matematyki.
Czyli może zaczynać od tego, żeby powiedzieć dziecku, że wcale prymusem nie trzeba być.
No dobrze, to teraz odwróćmy trochę stronę, bo kto jest takim tutorem? Z tego co wiemy, studenci i ludzie młodzi.
Tak, są to studenci albo osoby, które są chwilę po ukończeniu studiów.
Czyli rozumiem, że dla takiej osoby, też swoją drogą młodej, jakby nie patrzeć, to też jest swego rodzaju nauka, jakiś trening życiowy, opiekowanie się takim jeszcze młodszym człowiekiem.
Oczywiście, przede wszystkim to jest ogromne doświadczenie. Nie tylko tak naprawdę dla absolwentów pedagogiki, ale także innych kierunków. Ja sama na przykład jestem po psychologii i też zgłaszając się do programu, myślałam, że to są takie stricte korepetycje. A z czasem okazało się, że tak naprawdę w programie można podjąć różne role, bo oprócz bycia wolontariuszem na początku, potem taka osoba może awansować na stanowisko lidera grupy wolontariuszy, bądź też rozwijać się w zespole promocji czy szkoleniowym.
Czy to nie jest trudne zadanie? Bycie mentorem brzmi dość poważnie, odpowiedzialnie.
Odpowiedzialnych osób także poszukujemy, więc to może trochę tak.
No dobrze, to powiedzmy właśnie sobie, pani powiedziała o studentach pedagogiki, ale nie tylko. Kto takim tutorem może zostać w takim razie?
Tak naprawdę każdy. Takim naszym jedynym wymogiem formalnym jest status studenta bądź osoby krótko po ukończeniu studiów, ale przede wszystkim poszukujemy osób odpowiedzialnych i zaangażowanych, które poświęcą swój czas, a także swoją kreatywność, swoje pomysły, aby razem pracować z nami i pomagać dzieciom.
A skąd wiadomo, że ktoś jest odpowiedzialny i zaangażowany? Nie wiem, jakieś testy są przeprowadzane, czy po prostu rozmowy, jeżeli komuś dobrze z oczu patrzy, to...
No nie do końca, ponieważ mamy swój proces rekrutacyjny, który jest rozbudowany, bo aż trzyetapowy. Na początku osoba, która chciałaby zapoznać się z tym, co robimy, ze Stowarzyszeniem Wiosna, wypełnia zgłoszenie, aplikację na stronie www.zostańtutorem.pl. Potem zapraszana jest na rozmowę. Taka rozmowa kwalifikacyjna odbywa się z osobą, która już działa w stowarzyszeniu. Tam mamy przygotowany szereg pytań, na które przyszły kandydat na tutora powinien odpowiedzieć. I jeśli przejdzie pozytywnie taką rozmowę, jest zapraszany na szkolenie. Szkolenie trwa 5 godzin, więc trochę czasu jest, aby poznać jeszcze tą osobę. Z reguły są tam ćwiczenia warsztatowe, więc poznajemy też tą osobę, jak działa w grupie, jak sprawdza się w różnych zadaniach.
I rozumiem, że tacy wolontariusze są potrzebni i to bardzo pilnie.
Bardzo.
Ile jest wolnych miejsc jeszcze? Bo wiem, że w tym roku szkolnym chcecie Akademię Przyszłości zamknąć w 30 dzieciakach z 3 szkół, czyli potrzebnych jest, jakby nie patrzeć, przynajmniej 30 wolontariuszy do tego.
A ilu mamy aktualnie?
Dokładnie, takich przerekrutowanych osób mamy już ponad połowę. Z tym, że wiadomo, że ten proces jest kilkuetapowy, tak więc część osób na przykład wypełniła tylko kwestionariusz, czekamy jeszcze na rozmowy, ale w dalszym ciągu czekamy na kolejnych kandydatów. Tak więc zapraszamy, jeszcze raz powtórzę może adres strony www.zostańtutorem.pl.
Ja również się do tego zaproszenia przyłączam. A powiedzmy jeszcze w takim razie dwa słowa o finansowaniu Akademii Przyszłości, bo też oprócz tego, że każdy, kto jest studentem bądź lekko po studiach, czyli ja już niestety nie, może zostać wolontariuszem, ale każdy, kto chce, może wesprzeć akcję finansowo, bo też wygląda tak, że każdy uczeń, każdy taki uczeń, któremu pomagacie, ma swojego darczyńcę. Właśnie tego słowa mi zabrakło.
Dokładnie, każde dziecko w Akademii ma swojego darczyńcę, który ufunduje mu indeks. Cena takiego indeksu to jest 500 zł. Oczywiście tym darczyńcom można zostać grupowo, tak więc można składać się z przyjaciółmi, firma może zasponsorować w ramach wolontariatu pracowniczego. Jest wiele możliwości. Też zapraszamy właśnie na stronę www.akademiaprzyszłości.org.pl. Tam można dokładnie dowiedzieć się, w jaki sposób można pomóc i co warto podkreślić, pomagamy konkretnemu dziecku. Tak więc aplikacje dzieci, te, które zgłaszały się do programu, są dostępne w internecie. Tak więc na przykład jeśli ktoś ze Szczecina chciałby pomóc dziecku z naszego regionu, to ma taką możliwość.
No dobrze, w takim razie zapraszamy Państwa do tego, aby pomagać, aby angażować się w Akademię Przyszłości, jak również młodych ludzi zapraszamy do tego, żeby zgłaszali się do wolontariatu, do tego, żeby zostać tutorem, czyli innymi słowy mentorem młodych ludzi. Na pewno ciekawe zajęcie, na pewno można zdobyć sporo doświadczenia, które później dalej w zawodowej drodze niewątpliwie się przyda. Na pewno też można otrzymać bardzo ładną koszulkę z napisem Uczę wygrywać i właśnie tym się zajmować. Anna Włodarczyk i Aleksandra Kalina-Dzwonkowska ze Stowarzyszenia Wiosna były moimi i Państwa gośćmi. Dziękuję serdecznie za rozmowę. A Państwa zapraszam na przerwę, a w przerwie serwis informacyjny telewizji Pomerania. Po serwisie wracamy z drugą częścią naszego programu, także proszę o nas nie zapomnieć. Do zobaczenia.